Witam serdecznie, Tomek Miodek. Dzisiaj mamy sobotę i jesteśmy w mojej miodziarni, a dzisiejszy dzień ja chcę poświęcić na małe miodobranie. Jak do tej pory to już odwirowałem sporo miodu, bo już od 2 tygodni takie bardzo małe ilości dziennie odwirowuję, około takich 6-7 korpusów dziennie. Do tej pory udało mi się już odwirować taką ilość miodu. I co? No ale dzisiaj troszeczkę chcę więcej trzasnąć, tylko dlatego chcę skorzystać, że jest dzień wolny, sobota, nie mam wysyłek, nie mam mało telefonów i tak dalej, i tak dalej. Więc co? Dzisiaj chcę to wszystko właśnie sfilmować, wziąć ze sobą kamerę dodatkowo i tam kilka taczek tutaj właśnie chcę przywieźć, kilka korpusów, gdzie te korpusy, gdzie te korpusy, o tutaj, kilka takich korpusów będę przywoził. Teraz już tak zauważyłem, że ten pożytek troszeczkę lekko siadł na moim terenie, bo pszczoły zaczęły się interesować, dlatego te korpusy jeszcze tutaj z wczorajszego wirowania pomału je trzymam. Tu już tutaj byłem dzisiaj kilka razy i uzupełniałem już innym pszczołom te korpusy, bo tu są takie świeżo odwirowane plastry i po prostu nie chcę jakichś nastrojów rabunkowych wprowadzać do siebie na pasiekę, wyciągając je tam, bo jakbym je tam postawił u siebie na pasiece, wiadomo, inne pszczoły by się tym zainteresowały, potem by mogło to jakieś rabunki powodować. Na pewno, na 100% by to robiło. Pszczoła jest pszczołą miodną, więc ona jak nic nie kwitnie, więc pojadą do sąsiada i coś gwizną. Jak do tej pory, co ja widzę, taki ze świeżego nakropu, co się dzieje, bo ja teraz dzisiaj będę wirował jeszcze miód wiosenny, ale końcówka, ale teraz co się pojawia, bo już widzę świeży nakrop, to są takie właśnie chabry i pomału lipy, bo tutaj właśnie za tą ścianą rośnie taka lipa szerokolistna i już ona zaczęła kwitnąć. Idziemy właśnie ją teraz zobaczyć. To jest lipa szerokolistna. Pszczół jeszcze tu nie słychać żadnego brzdęku, ale jak tu zobaczymy, nie, o tutaj już ten kwiatek tu już jest rozkwitnięty. Podejrzewam, że tu, bo tu jeszcze bardzo dużo widzę jest jeszcze nie rozkwitniętych, ale tutaj o, już jest, już kwitnie. Pszczół tu na razie nie widać, one chyba wybierają jakiś bardziej atrakcyjny pożytek jak na razie, bo mówię, tam mam 200 metrów niebieskie pole chabra, bardzo fajnie. Chciałem tylko powiedzieć, że te drzewo, co tutaj ma, one ma 10 lat i zostało posadzone przeze mnie i już teraz mam z niego jakąś korzyść. Tu mam jeszcze jedną lipę, nie? I to są wszystko 10-letnie drzewa, więc jeżeli jeszcze nic nie posadziłeś na swoim terenie, to nie zwlekaj.
Co tam, Tomku Miodku?
Co tam robisz?
Czyszczę, by zachować higienę i bezpieczeństwo w pracy.
Na pasiece. <laughs> <laughs> Ale jak tak? Aha, aż tak. No trochę wilgotne.
No,
A stół już wymyty? Wow, stół jest kurczę, cacy, nie? Rapicydem? O, to jest nasz środek dezynfekujący, który jest tutaj na codziennym użytku.
tak, dokładnie.
A pokaż tą butelkę. Aha, my mamy taką Coca-Colę, tak to jest zrobioną, wsadzamy do takiego atomizera. Nie, i to tak wygląda. To nie jest czysty rapicyd, to jest rapicyd. Ile tam dajesz? Kropelkę tego, nie?
Nie no, parę kropelek.
No, wiadomo, tam 2-3 łyżki, nie? I reszta woda, coś takiego. I wychodzi taka Coca-Cola, która jest idealnym środkiem do dezynfekcji. Tutaj, co tutaj jeszcze jest? Klateczki, klateczki, cieplarka, cieplarka i cieplarka, nie? Lecimy. A tutaj mamy mateczki. No i bardzo dobrze. Biznes z matkami się kręci bardzo dobrze. Cały czas wysyłamy. Dzisiaj mamy sobotę, dzisiaj nie ma wysyłek, ale za to przyjeżdża do nas dużo klientów. To jest fajne i niefajne, dlatego że właśnie nie można za bardzo przy ulach popracować, bo zawsze ktoś przychodzi, a jak ktoś przychodzi, to chce zamówić kilka... Jak to się mówi? Zamówić zdanie? Słowo? Zamówić kilka... Zamienić. Zamienić kilka zdań z nami tutaj, to zawsze nas po prostu rozrywa to od naszej roboty. Ale teraz ja już kończę gadanie, tu już sobie przywiozłem taczkę. Teraz do tej taczki tutaj wsadzę jakiś korpus, do którego będę wsadzał poszyte ramki. Piękna pogoda w zachodniopomorskim. Nie wiem jaka, bo do cieplarki wsadziłem termometr jeden i pszczoły latają po prostu bardzo, bardzo fajnie. No i co? Odkąd ja będę zaczynał? Chyba gdzieś od tamtąd.
Dobra, już jednego na razie ula wywaliliśmy. Mamy troszeczkę zasklepionego ramek z miodem. Lecimy dalej. W zasadzie w tej chwili już wyciągnąłem 3 korpusy i mi się wydaje, że tu raczej z tą taczką już teraz będzie mi niezręcznie się tutaj poruszać, więc co zrobię, to w tej chwili chyba już je zawiozę i ustawię do miodziarni. Dobra. Przyniosłem 3 korpusy teraz, ale teraz co będę musiał zrobić? Będę musiał poprosić tatę, żeby mi to odwirował, nie? Idziemy zobaczyć, co on robi, czy da się namówić do jakiejś dodatkowej roboty. Janek, trzeba odwirować. Wirujesz? Wiruję. No ty co znowu robisz?
Rozgrabiam.
Rozrabiasz? A, nówka ty, wszystko nówka. Funkiel. Skąd ty to wziąłeś?
Zakupiłem wczoraj.
Aha. I co teraz z tym będziesz robił?
Teraz to...
Używasz tego?
Tak.
Aha.
Zbijałem te końcówki.
Nowe listwy. Zabrakło listew?
No już nie ma.
Nie ma listew, nie? Nie ma na czym hodować matki.
Już zostało.
Tyle matek tych
Ale tu już mamy troszeczkę.
nowych.
Nowy.
My tego mamy z 200. I brakło?
No 200 teraz mówiliśmy, a mamy ponad. Grubo ponad.
Mówię, z 200 to mamy takich kurde listew.
No.
I teraz jeszcze dzisiaj 200? O Boże. Ja biorę miód, dobra? Rękawice muszą być, pszczoły mają żądła. Jedziemy.
Telefon zadzwonił w odpowiednim momencie. Dzień dobry, Tomek Miodek.
Dzień dobry, pozdrawiam.
Tak.
Cześć Tomku, ty masz w tym roku jakieś unasienione matki KB, najlepiej Buckfasta?
Będą 13.
13 czerwca?
Tak. Znaczy już 13, 14 jest termin, no zobaczymy, kiedy będą. No będą kiedy będą, ale już będą, tak mówię, 14 mam termin.
To ja się odezwę do ciebie.
Zapraszam.
No. Dajesz radę?
Daję radę, robię teraz miód, więc jakby można było, to już kończę.
Dobra, narka, trzymaj się.
Narka, cześć.
Najgorsze jest w tym wszystkim, że ta kamera jest cała uświniona w miodzie, jak tu pracuję przy niej, z nią. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, no ale jakoś muszę... Chciałem zrobić ten odcinek, a te odcinki one są bardziej wymagające, wiadomo, widzieliście, pracowałem w rękawicach i tutaj musiałem ją przestawić tu, ona mi się raz wyłączyła, ktoś zadzwonił i tak <laughs> dalej. Kamerę mam cały tutaj na tym LCD, mam pełno miodu, tutaj wszystkie przyciski są też upaćkane, ja nie wiem, będę musiał jakąś ją wymyć i tak dalej. A ty co tutaj robisz z takim namaszczeniem?
Aktualnie czyszczę.
Ty masz najlepszą, chciałbyś być, podoba ci się być pszczelarzem?
Tak zwane. Tak.
A teraz opowiedz tą swoją historię węzy. Tak ci się to spodobało, że wygenerowałeś 50 klock, 100 tysięcy, tak?
No.
100 tysięcy masz i co chcesz kupić? Maszynę?
I otwieram fryk myk, tak zwane. Polecam serdecznie. I no, zobaczycie niebawem. No wszystko zobaczycie w praniu.
No ale mów od razu, tutaj się nie ten, tylko mów, co będziesz robił.
No dobra, no ogółem będzie produkcja węzy. I to konkretna.
Będziesz uruchamiał produkcję węzy.
I to konkretna taka. Nie będzie lipy.
No ale 100 tysięcy to co masz, to tak jeszcze wiesz.
Co nie.
Ja widziałem maszyny, które kosztują 150 tysięcy.
No ale na tyle konkretna, że nie będzie takiej lipy jak w okolicy.
<laughs> Jak ja. No dobra. Ja w każdym bądź razie, jak będę miał tutaj za płotem u niego, jak on kupi faktycznie tą maszynę, o której mówi, to będę dawał jemu węzę, bo to jest lepiej po prostu wziąć, wsiąść w samochód, zawieźć komuś tutaj 2 kilometry dalej węzę, niech mi ją przerobi. Ja ale do tej pory zawoziłem swoją węzę, wysyłałem swój wosk na przerobienie do miodów podkarpackich. Byłem bardzo zadowolony, naprawdę bardzo dobra, solidna firma, robi bardzo fajną węzę. Ja jestem bardzo zadowolony, tam miody podkarpackie chyba .pl to się nazywa.
A ja w tej chwili zrobiłem dwie taczki miodu. Zajęło mi to jakieś 30 minut, troszeczkę się zgrzałem, widzę tutaj po mnie cieknie. I sobie usiądę na 5 minut, może coś tam zjem, coś zimnego, nie? Albo tutaj pobajeruję z tym przyszłym węzownikiem, fryk myk, tak? Trochę odpocząłem, pogadaliśmy z Bartkiem o dziewczynach i tak dalej. I teraz, no co? Rękawicki. Uhu! I rąbiemy. Który był następny w kolejce, tamtego rąbaliśmy przed chwilą, a teraz będziemy rąbali tego. Tu jest pusty, nie wiem co tu. Odłożę ten korpus tu. Tutaj co tu jest? Jakaś chyba była dzika zabudowa, musiałem ją wyciągnąć. I teraz właśnie ją zlikwiduję. Musiałem ją wyciągnąć i postawić ją tutaj tylko po to, żeby pszczoły ją wylizały. Ale chyba widzę sobie, narozrabiałem, bo to chyba na szybkiego coś robiłem. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. O kurde! Jo, ła, ła. Ła, ła, ła. Tutaj coś wybudowałem. No tak, trochę to jest właśnie brak porządku u mnie. A, ładnie zasklepiony miód. Miód wiosenny, zachodniopomorskie, naprawdę w tym roku mamy dobre zbiory. W zeszłym roku to nie pamiętam, jak już to było. Chyba 2 lata temu było słabo. Właśnie bardzo fajnie, że sobie kręcę te filmiki, bo te filmiki też mają dla mnie takie znaczenie, bo potem ja wiem, co było, nie? Nieraz sobie wracam, co było, co kwitło, ile wyciągnąłem i tak dalej, i tak dalej. Uciekaj, malutko. Co tu mamy za pszczołę? Buckfast KB. O, właśnie przed chwilką dzwonił do mnie pan, który zamówił u mnie 25 matek KB i mówi, bo chcę powiedzieć jedną rzecz, że ja wiem, te KB miały różne opinie, one słabo zimowały, przez to na wiosnę nie były za bardzo silne, ale po tej najnowszej reproduktorce, co mam, to jest zupełnie inna pszczoła, ona dobrze zimuje, ona jest dużo łagodniejsza niż to, co kiedyś było. I naprawdę pierwszy raz to jest, że ludzie do mnie dzwonią, bo zawsze oni dzwonili ludzie, a że w zeszłym roku kupili ode mnie krainkę Cele, jest bardzo fajna i chcą jeszcze, albo jakąś inną pszczołę, nikt nigdy nie chwalił Buckfasta, a teraz pierwszy raz dzwonią ludzie w tym roku i chwalą Buckfasta, mówią, że jest po prostu super. Ale druga sprawa jest taka, że po prostu mamy w tym roku lepsze warunki też, nie? I teraz może w zasadzie każda pszczoła, jaką by się nie wrzuciło, to będzie dobra.
Tego nie wiem. Moje pszczoły jak na razie to tak sobie poradziły z tą wiosną. Come on. Nie? Buckfast. Łagodniutki. Tamta krainka się mocniej kręciła koło mnie. Teraz te pszczoły, co koło mnie latają, to dalej jest, bo to był ul obok, nie? Bo tutaj Buckfast to siedzi jak trusia, cicho, go nie widać. O, i tu jeszcze... <laughs> I tutaj też jest na mokro, nie? Trochę na mokro. Tamte wszystkie były... Jak to jest? Że ta sama rodzina ma zasklep. O, to też jest ramka, gdzie jest na mokro. Tu na mokro, tutaj trochę na sucho. No i ta ramka tutaj. I teraz użyję tutaj tego korpusu, który był tutaj na górze. Ten korpus. Proszę, ule bezfolcowe, nie? To przecież można cały ul podnieść. Bardzo często ktoś się mnie pytał, że czy one mi nie spadają, czy się nie wywracają, czy coś takiego. Przecież tego nie można rozerwać. O! Spokojny ten bakwaścik jest. Ja pracuję w rękawicach tylko dlatego, bo ostatnio oglądałem film właśnie. Zdarza mi się, że często, że pracuję bez rękawic. W zasadzie taka, bardzo często pracuję. Ale takie operacje typu jak na przykład robienie odkładów, gdzie trzeba wsadzić ręce, zanurzyć w tym ulu i tak dalej, to wolę robić w rękawicach. Ostatnio oglądałem ten film właśnie Polbarta i tam chyba wirtuoz pszczeli, coś takiego, on nakręcił taki film i tam wszyscy oczywiście oni bez kapeluszy, w krótkich rękawkach i tak dalej robią miodobranie, ale widać, przyjrzyjcie się, że oni tam co 2 minuty ktoś tam tą pszczołę, która się żądli, przecież nie można tego ukryć, nie? Ktoś tam cyk, ściąga, zabił pszczołę. Tutaj go wzięła, wziął rękę, pach, ściąga pszczołę. Te pszczoły ich żądlą. Ja tu sobie siedzę, z wami rozmawiam, Pszczoły koło mnie się kręcą też, o, tu bym była jakaś pszczoła, położyłbym ręce, ale mam ochronę i nic mi się nie dzieje, dlatego po prostu dla mnie to jest wygodne. Ja za dużo, ja pracuję przy pszczołach 10 godzin albo i 15 godzin dziennie. 15 godzin dziennie, lekko. Więc ja sobie nie mogę na przykład w moim przypadku pozwolić na taką dużą dawkę żądeł, bo wydaje mi się, że chyba to nie jest fajne. Zresztą już o tym mówiłem nieraz. Wow, zachodniopomorskie miodzio. Chować się. Nie? Tu już jest ramka zalana świeżym nakropem, którą chyba musiałem tu wsadzić wczoraj. Odstawimy ją na bok. Tutaj jest to samo, ale jeszcze nic nie jest zalane. Pięknie.
Tomku,
Lecisz?
no bo pół do jest.
Co mówisz?
Bo pół do jest, nie?
Trzymaj się, Bartek!
Trzymaj się, na razie, poniedziałku.
Do poniedziałku, nie? W pół do piątej. Bartek poszedł do domu. Bartek codziennie tutaj ze mną siedzi do godziny 5, ale jak już jest pół do piątej, co to znaczy? Ja już będę musiał kończyć, to już robię ostatni ul. Resztę będę musiał robić jutro, w niedzielę. A zaraz przyjdzie Piotrek i będziemy robili hodowlę. Ramka z czerwiem. Proszę. Proszę. Proszę.
Mogę cię poprosić na chwilę?
O! Tutaj będzie widać? Nie, nie będzie widać. Tu położę. Nie. Mam tu też ramki świeże. Kurczę, one coś tam pobudowały. Odbudowały tam na dole tą kratę odgrodową i te ramki nie chcą teraz wisieć, tylko po prostu jakoś się trzymają, ale będzie. Dobra, na razie zostawiam je w ten sposób. Pójdę to teraz jeszcze do wiadra, pójdę zerwać ten wosk i to wszystko. No i teraz co tu widzę, już mi mruga, że bateria się już kończy. No to idę wrzucić tą baterię jeszcze troszeczkę, żeby podładować. Tato mi tutaj pomaga, przejął całą tą, walczy. Miodarka chodzi, tu już widzę odwirowane, tu już część miodu. I tutaj miodzio już jest. Dobra, co się teraz stało? Tak jak mówiłem, zaniosłem ten miód, tato go wiruje, usiadłem sobie przed komputerem i od razu zadzwonił Piotrek, mówi dawaj robimy. No i teraz on tutaj już jest, a ja dopiero co skończyłem, zobacz, jeszcze podkurzać się pali.
Nie wiem, widziałem. Przed chwilą było.
Co będziemy robić?
Wyciągniemy wychowujące. No i później przykładanie.
No i dobra.
Dzień to samo.
Czy może najpierw pojedziemy na spacer?
No to jedziemy.
Motorkiem się przejedziemy. Jesteś swoim?
Namawiasz mnie, kur...
Jesteś swoim?
No.
No i o to chodzi. Dawno nie używałem. Dobra. Właśnie sobie tutaj pracowaliśmy i odwiedził nas kolega. Skąd przyjechałeś?
Z Rzeszowa.
Z Rzeszowa. Przyjechał pogadać o pszczołach i wziąć kilka matek.
Matek.
No.
<laughs>
Będziemy starali się obsłużyć i potem będziemy pokazywali, co robimy dalej. No właśnie tu chciałem pokazać, bo Dominik wszedł na naszą pasiekę i od razu dostał strzała w oko, nie?
Nie bolało.
Nie bolało, nie? Pszczoły Tomka Miodka, no nie boli <laughs> na słodko.
Z żarła mają ze znieczulenie, nie?
I właśnie najlepiej jak ci urządli pszczoła, to co robisz? Mój tato mówi policz do 10 i to rzekomo ma pomóc, albo po prostu tak jak my, ja też przed chwilką dostałem tutaj i nic nie mam, to już tak jak 15 lat się przy pszczołach popracuję, to jest luzik. Okay. Jest teraz już około przed 10, podejrzewam po 9. Zachód już jest tam, nie? Już się kończy dzień. Ładnie warzywa rosną tutaj na ogródku, widzę, wszystko pięknie. Kalarepka, marcheweczka, buraczki i groszek, który zaraz będziemy jedli. Wow, dobry dzień. Pomidorki. Nie. No dobrze. No i tym ogródkowym akcentem chciałem już skończyć dzisiejszy filmik. Wszystkiego najlepszego. I do następnego razu. Ciao, bye bye.